Dzięki szybszej nawigacji możesz teraz sprawnie docierać do obszarów konta wymagających Twojej uwagi. Powiedzmy, że analizujesz grupę reklam Blogger Hoodies, czyli bluzy bloger, i chcesz sprawdzić skuteczność grupy Blogger Tees, koszulki bloger, w tej samej kampanii. Grupę reklam Blogger Tees możesz znaleźć za pomocą drzewa konta z boku strony, a następnie kliknąć ją, aby wyświetlić. Aby wrócić do grupy Blogger Hoodies, wystarczy ponownie na nią kliknąć. Aby wyświetlić wszystkie kampanie jednocześnie, kliknij opcję Wszystkie kampanie online. Aby w łatwy sposób porównać ustawienia różnych kampanii, kliknij nową kartę ustawienia na poziomie konta. Zobaczysz wszystkie dane dotyczące kierowania, stawek i budżetu w poszczególnych kampaniach. Teraz możesz je kliknąć i edytować w jednym miejscu. Dzięki nowym funkcjom możesz za pomocą zaledwie kilku kliknięć dostać się do wszystkich ważnych obszarów konta.